Udało się. Nabrałem ich. Całą Motorolę. Musiałem się przebrać za syna szejka, żeby mi uwierzyli, że stać mnie na to, żeby to wypożyczyć. Motorola Aura Diamond Edition. Telefon, który jest, jeśli nas na niego stać, symbolem naszego statusu. Wykonany z jednolitego kawałka stali. Każda obudowa jest trawiona chemicznie, co trwa 2 tygodnie, indywidualnie dla każdej obudowy. Całość pokryta 18-karatowym złotem. Na dole i na górze ozdobiona 15 diamentami z każdej strony. 4 dodatkowe, większe, są przy klawiszu nawigacyjnym. Jedyny na świecie okrągły taki display, wykonany z 62-karatowego szkła szafirowego, bardzo odpornego na zarysowania. Tutaj widać zębatki wykonane z precyzją mechanizmu szwajcarskiego. Pokryte, ich te koła zębate są pokryte wolframem, co sprawia, że jest gwarancja na 100 tysięcy takich otwarć. Jest jeszcze jedna rzecz tutaj zadziwiająca, mianowicie wyświetlacz tego telefonu ma faktycznie rozdzielczość 300 dpi. To, co widzicie teraz, to nie jest żaden trik, to faktycznie tak leci. Bardzo wysokiej jakości wyświetlacz sprawia, że korzystanie na przykład z aparatu czy z kamery wbudowanej w ten telefon jest bardzo przyjemne. Leitmotivem całego designu wydaje się być okres secesji, czyli czas pomiędzy końcem XIX wieku i początkiem XX, znany każdemu z nas chociażby z logo Coca-Coli. Wtedy wszystko było takie trochę powykręcane, trochę dziwaczne i tak jest z całym telefonem tutaj. To jest i wyświetlacze odpowiednie, i dzwonki, które też jak gdyby mocno są umiejscowione w epoce Verna czy Sherlocka Holmesa. Czy wreszcie cały tutaj design, to wszystko, co sprawia, że to wygląda trochę jak taka antyczny zegar na łańcuszku albo jakaś ekskluzywna zapalniczka. To wszystko jest celowy zamysł, który ma utrzymać ten produkt w czasach secesji. Na pewno nie jest to telefon dla wszystkich. Czytałem na sieci zarzuty, że nie ma tutaj wspaniałych technologii, no bo faktycznie mamy Bluetooth, mamy w miarę sprawny organizer, internet jako taki, aparat przeciętny, ale podkreślam, tu nie o to chodzi. Ten telefon nie jest do tego, żeby epatować wszystkich multimedialnymi fajerwerkami. To jest telefon, który po pierwsze ma być ładny, ma zwracać uwagę, a Jest następna rzecz. Tak samo jak samochody Porsche. Nie każdego może być na niego stać, bo inaczej byłby pospolity. A z tym tak właśnie będzie. Cena sugerowana na polskim rynku Aury Diamond Edition to jest 12 tysięcy złotych. Mamy wersję tańszą. Jest to telefon po prostu Aura, który wcale tak znowu mniej nie kosztuje, bo kosztuje 6 tysięcy, a nie ma tutaj ani diamentów, ani złota, a klawiatura przypomina zwykłą klawiaturę Motorola. Jeśli już chcielibyśmy się snobować, to myślę, że zdecydowanie wybór wypadłby na to. Na chwilę obecną ta aura tutaj, którą trzymam w dłoni, jest jedyną aurą Diamond Edition obecną na terenie Polski.